Cześć, jestem Malena. To jest mój mąż.
Dzień dobry.
To jest moja kochana szarańcza. A to są moje kroniki zarazy. Odcinek trzeci. Drganie.
szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego. Poniedziałek. stu pięćdziesięciu chorych. Cztery ofiary śmiertelne. Piąty dzień izolacji.
Jadę do szpitala. Nienawidzę jeździć do szpitala. Mimo że nie ma to nic wspólnego z obowiązującym obecnie tematem, badania zrobić muszę. To, co zastaję na miejscu, przechodzi moje najśmielsze oczekiwania. Większość wejść pozamykana, a przed dwoma otwartymi kolejki na czterdzieści minut stania. Ustawiam się grzecznie i odpowiedzialnie, półtora metra za państwem przede mną, ale po chwili za mną staje jakiś facet. Ewidentnie bardzo mu się śpieszy i chyba myśli, że jak przyklei się do moich pleców, to skróci czas oczekiwania. Lawiruję jak mogę, on jednak ciągle pozostaje za blisko. Łypię na niego groźnie, ale on nic nie rozumie. Gdy zaczyna kasłać, zbieram się w sobie i zwracam mu uwagę. Oczywiście patrzy na mnie jak na wariatkę. Wchodzę do środka i oczom moim ukazuje się strach, rozpacz i bezsilność służb sanitarnych. Dziesięć osób odzianych w maski i seledynowe kitle nadludzkim wysiłkiem usiłuje utrzymać porządek. Większość pacjentów nie rozumie, co się do nich mówi. Ich badania i terminy są przecież najważniejsze. Chcą wchodzić z osobami towarzyszącymi, nie wykonują poleceń, zaburzają kolejność działań, nie chcą wypełniać ankiet ani dezynfekować rąk. Nikt nie trzyma dystansu. Budzi się we mnie osobowość aspergerowca. Ogarnia mnie nieodparta pokusa policzenia wszystkich osób w pomieszczeniu, aby według wzoru, którego nie znam, skalkulować ryzyko zagrożenia. Znowu czuję się jak w filmie. Po powrocie do domu zrzucam z siebie ubrania i wkładam je do pralki. Wchodzę na pół godziny do wanny, by zmyć z siebie przylepione do ciała szpitalne molekuły i wypłukać z pamięci sceny z filmu o początkach pandemii. Niestety zaczyna dziać się to, czego najbardziej się obawiałam.
siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego. Wtorek. dwieście trzydzieści osiem chorych, pięć ofiar śmiertelnych, szósty dzień izolacji.
Idę uzupełnić zapasy w warzywniaku pod domem. Konstatuję, że i tak zawsze wysokie ceny poszybowały w kosmos. Nad zlewem utykam z sałatą w ręku. Leżała przy drzwiach, bez żadnej folii, jak to w ekosklepie bywa. A co jeśli ktoś, mówiąc dzień dobry, zrosił ją swoją śliną nasyconą wiadomo czym? Odrywam i wyrzucam wierzchnią warstwę liści.
Umyj ją dokładnie.
Myję dokładnie sałatę. Wszyscy dobrze wiemy, że koronawirusy żyją na powierzchni również sałaty, nawet do dwóch tygodni. A co jeśli to był inteligentny i zmutowany osobnik i żeby mnie przechytrzyć, przedostał się głębiej? A za nim przemieściła się cała reszta. Jego rodzina, krewni, znajomi, followersi. Może w zielonych zwojach liści blisko sałatowego serca założyli korona kolonię i tam w przyczajeniu czekają na nowego żywiciela.
osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego. Środa. dwieście osiemdziesiąt siedem chorych, pięć ofiar śmiertelnych, siódmy dzień izolacji.
Ciężko mi uwierzyć, że jeszcze tydzień temu siedziałam ze znajomymi w knajpie na kawie. Blaknące wspomnienie poprzedniego życia. Wieczorem minie tydzień izolacji. Początkową ekscytację wypiera znudzenie. Czas na podsumowanie. Starszy zaczął edukację domową, a ja w końcu przekonałam rodziców, żeby przestali wychodzić z domu. W ciągu tygodnia odbyłam pięćdziesiąt cztery rozmowy telefoniczne, przebiegłam trzydzieści siedem i pół kilometra, na rowerze przejechałam pięćdziesiąt siedem. Podczas tych aktywności spotkałam kolejno ośmiu znajomych, z trójką chwilę pogadałam. Moja szarlotka zbliża się do platońskiego ideału. Zmyłam lakier do paznokci, najpierw ciesząc się, że nie mam hybrydy, a potem martwiąc, bo gdybym miała, mogłabym ją przynajmniej zdrapywać. Zawsze to jakaś terapia zajęciowa, prawda? Um, bardzo dużo razy nałożyłam na twarz maseczkę antyzmarszczkową, nie antywirusową. Zapomniałam, że peelingu nie należy stosować codziennie. Nie odbyłam wirtualnej wycieczki do Luwru ani do Guggenheima, nie skorzystałam z kursu jogi ani francuskiego online, nie nadrobiłam zaległości w czytaniu, za to cały czas sprzątam.
Z marnym efektem niestety. Zabawki, okruchy i brudne naczynia rozprzestrzeniają się po mieszkaniu jak za przeproszeniem zaraza. Wczoraj miały też miejsce dwa incydenty. Usiłując pracować w tak zwanym home office, zbyt długo nie reagowaliśmy na dźwięki walki dochodzące z pokoju chłopaków. Gdy wkroczyliśmy z interwencją, było już źle. Po rozdzieleniu wściekłych wojowników oberwałam od młodszego monster truckiem po twarzy, spuchła mi warga. Niczego mnie ta sytuacja nie nauczyła. Po kilku godzinach zbyt długo ignorowałam złowieszczą ciszę dudniącą z łazienki. Jak się potem okazało, młodszy wyszorował całą podłogę moją szczoteczką do zębów.